Jesteśmy przy budzie, przy miasteczku Wolność tak naprawdę, przy takim prowizorycznym miasteczku, które kot tutaj zbudował, zorganizował. Siedem lat to stało, w nocy dzisiaj spłonęło, nie wiadomo do końca dlaczego, widać, jak tu wyglądają zgliszcza. Czy to było jakieś podpalenie? Nie wiadomo w ogóle, macie jakieś domysły, czy to jest samozapłon, czy to ktoś?
Nie, nie wiemy. Dzisiaj składaliśmy zeznania na komendzie na Wilczej, natomiast nie jest naszą domeną tutaj decydowanie i wypowiadanie się, jakie były ewentualnie przyczyny. Od tego będzie pewnie biegły powołany, który na tym się zna i będzie mógł stwierdzić.
Jak ja tu byłem ostatnio, przechodziłem, tak widziałem od tyłu te połamane, jeszcze jak to nie było spalone, połamane te płyty, karton gipsowe, i nie, nawet nie karton gipsowe, płyty takie paździerzowe. I tak myślałem sobie, że to chyba nie spełnia jakichś norm bezpieczeństwa, ale a nie mogło być tak, że na przykład po prostu ktoś, ktoś wrzucił niedopałek papierosa i, i to było bardzo źle zabezpieczone przeciwpożarowo?
Dlatego, że nie paliliśmy wewnątrz w namiotach. Natomiast bardzo istotna kwestia, którą muszę sprostować, nie kot stawiał te namioty, więc proszę to puścić na antenie, że kot nie miał z tym nic wspólnego.
Nie kot. Tak jest. Już wiadomo, jakieś podejrzenia? Co, kto mógł podpalić budę?
Żadnych podejrzeń nie mamy, nie, nie wiemy, o co chodzi.
Ale takie komentarze, no, że urągało to wszelkim standardom bezpieczeństwa, że na przykład, bo to, te płyty leżały i tak dalej, że to nie trochę przez to, że było zaniedbane pod względem B H P?
Znaczy generalnie ciężko jest odpowiedzieć, no to, to była budowa, budowla prowizoryczna, nie liczona na takie, taką długą eksploatację.
Hmm.
To praktycznie siódmy rok leciał.
Hmm.
Było jak było, no i się skończyło.
Ale macie podejrzenia, że to faktycznie ktoś mógł przyjść, żeby podpalić budę?
Nie, nie wiem, czy ktoś mógł, no był tutaj jeden klient dzisiaj, który krzyczał, że chwała Bogu, że się spaliło.
No na pewno przyjdzie nie jeden i będzie tak krzyczał, ale to nie znaczy, że...
Tak, no więc nie jestem w stanie powiedzieć, jaka była przyczyna, ustalą to fachowcy.
To dobrze, że nie strzeliło, przecież butle z gazem są, tam stoją.
Znaczy akurat do butli z gazem nie, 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 nie doszło, jedna się opaliła.
Całe szczęście. Opaliła się jedna.
Tak, bo była pod kuchenką gazową i do niej doszedł ogień, bo ona stała gdzieś tutaj.
Ej, to mało, przepraszam, mało brakowało, to jak się nadpaliła, to by strzeliło. To by...
Nie, butle nie wybuchają, wbrew pozorom tak łatwo.
Tak?
Jeżeli się nie odkręci takiej butli i nie nazbiera się mieszanki powietrzno-gazowej, to sam gaz się nie ma prawa zapalić, bo nie ma tlenu.
Mhm. O. A mieliście jakiś, jakiś gaśnica, jakiś sprzęt własny, czy gasiła wszystko straż pożarna?
No, mieliśmy i nasze gaśnice, policja swoich użyła, ale za późno po prostu już się za dobrze pohajcowało.
Dlaczego to jest istotne, że Skju nam opowie, że tu jesteśmy dzisiaj i że ten, że warto odnotować spalenie miasteczka?
No warto, tak, warto odnotować to ze względu na to, że stało to siedem lat zupełnie nielegalnie, e, co jest bardzo dziwne. Przez siedem lat ani miasto nie reagowało, Sejm próbował reagować i tak naprawdę w ogóle nic się nie zmieniło. Funkcjonowało to naprawdę masę czasu. Ja się tak właśnie dzisiaj zastanawiałem, ciekawe, czy oni płacili ten podatek drogowy, nie? Bo jak stawiasz ten taki zwykły potykasz przed swoją restauracją, to musisz e, zapłacić e, odpowiednią e, kwotę pieniędzy, a tutaj to po prostu sobie stało. No i co?
Najciekawsze jest to, że tutaj facet mówi, że nic nie było palone i tak dalej. Co ciekawe, na profilach prywatnych ludzi, którzy tutaj sobie pomieszkiwali, no jest pokazane, że jarali, jest pokazane, że chlali. To były takie wiksy, że masakra.
Totalnie wewnętrzną pożar, nie?
Ja zawsze tankuję za dwieście, jak drożej jest.
No, no, no. A teraz się szybciej tankuje. I bardziej wydajna jest ta droga benzyna, wiesz? Ja zauważyłem, spalanie mi spadło, jak jeżdżę, to no.
Tak? A co robisz z zaoszczędzonym czasem, na który...
No poświęcam rodzinie, no. Przepraszam, pan przyjechał nagrywać z góry ewentualnie blokadę, tak?
Tak, powiedzmy, że tak.
Ale jeszcze nie ma żadnych, nic nie ma.
Nie ma, nie ma. O szesnastej miało się zacząć, ale widzę, że chyba.
Ale to zawiedli?
Ciężko powiedzieć.
Jest policja, tak? Jest też pyta, już robię wywiady, jak tu blokujący dajecie sobie radę. Czy kolega jest, jest też protestującym tutaj?
Tak, jestem na razie jednoosobową komórką protestującą.
Dlaczego jesteś jedynym de- demonstrującym?
Dlaczego? Bo inni się spóźni, ja jestem punktualnie.
Jak ci się jak na razie blokuje stację Orlenu?
Jak mi się blokuje? No na razie fantastycznie, bo stoję w cieniu.
Mhm. Nie byłoby lepiej yy, w samochodzie?
E, Ale wtedy jestem bardziej ekologiczny i popieram tą taką jakby awangardę nowego jakby ruchu samochodowego. Tak jak są na przykład w Holandii jakieś takie strefy, powiedziałbym takie dzielnice, gdzie już nie można wjechać samochodami, to ja już wyprzedzam te czasy.
I zasadniczo nie przeszkadzają ci wysokie ceny benzyny.
No nie, no nie, jakby, jakby to powiedzieć, no trochę mi przeszkadzają, przecież no moja rodzina płaci, wszyscy płacą.
Mhm.
No a ja jeżdżę razem z nimi, tak czy inaczej.
Czemu pod Orlenem, a nie na przykład pod innymi stacjami? Przecież w sumie łupią nas równo zagraniczne stacje.
E, Wie pan, wie pan, wynika to chyba z prostego faktu, że Orlen jako ta główna spółka państwowa rozsyła, nie wiem jak to inaczej określić, e, paliwo też do innych stacji. Z tego co mi wiadomo, tylko Shell V-Power, które jest sprzedawane w week- e, we wtorki, czwartki, ciężko mi powiedzieć, e, ma dostarczane paliwo z innych źródeł. A jak wiemy, Orlen ma bardzo potężne...
To nie jest tak, że jakiś, że jakiś czas temu tak się działo, że Orlen sprzedawał, a teraz już się, już, już tak to nie działa?
No nic mi na ten temat nie wiadomo, nie jestem w stanie na ten temat się wypowiedzieć.
Czyli mówi pan, że cała benzyna i tak pochodzi z Orlenu?
No, zdecydowana większa, większa, większa część, tak.
Tankują na Orlenie i sprzedają u siebie.
Ech. Wie pan, ciężko mi na to, na to pytanie odpowiedzieć. Tak jak mówię, z tego co wiem, B P od, odkupuje na przykład od Orlenu, Shell tak samo, Lotos tak samo, przede wszystkim Lotos. E, I stąd też wynika ten cały fakt tego, co tutaj się dzieje.
No właśnie, bo słońce, słońce strasznie świeci. Przepraszamy, przepraszamy. Dwa słowa o proteście, widzę, że pan nagrywa. Czy jest pan zadowolony?
Czy ja jestem zadowolony? A jak pan myśli? Z tego, co się dzieje, z tej sytuacji, gdzie jesteśmy robieni po prostu na każdym kroku, no nie, już, już nie powiem jak, tak? No i pretekstem, pretekstem jest to, że, że po prostu zwalane jest wszystko na wojnę, na, na, jak, na jakieś w ogóle abstrakcyjne kwestie, gdzie tak naprawdę marża Orlenu w, w tym momencie wynosi pięćdziesiąt procent. No to umówmy się, no to co to są, to, to, co to w ogóle jest?
A czemu akurat Orlen, a nie jakaś inna stacja?
Bo Orlen jest to spółka państwowa, tak? I Orlen tak naprawdę dyktuje warunki, Orlen tak naprawdę No, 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 no robi te rzeczy po to, żeby gdzieś tam wywindować te ceny. No i nie, jest, nie ma weny. Jak możecie, to wy, bo nie mam weny, bo dopiero przyjechałem, chcę się gdzieś tam jakoś...
Hmm. Jasne. Dobra, przepraszam, pan przyjechał blokować, czy pan jest zablokowany?
Nie znają.
A, nie znają. Pan z T V N-u lata i ogrywa z różnych punktów widzenia, żeby pokazać, że jest masakra. Będziemy jako protestujący. Dobra. Płeć piękna też jest na proteście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może dwa słowa, jak się podoba protest?
Y, mało ludzi. Wszystko potrafi skandować w internecie, a nic po prostu na stacji benzynowej, tak?
Czy to sztucznie nakręcona sprawa?
Nie, nie sztucznie, tylko po prostu ludzie protestują w internecie ogólnie, a jak coś się dzieje, to nikt nie wychodzi na ulicę.
Hmm. Mhm. Tak.
Nasi rodzice potrafili wyjść, my nie. Ukrywamy się za internetem, ukrywamy się za nikami, a nikt nie potrafi nic zrobić.
Liczyliście na naprawdę długie kolejki tutaj.
Ja przyjechałam o szesnastej, serio spodziewałam się, że będę stała na spisakach gdzieś daleko. Stałam tutaj, nie było kompletnie nikogo. No to podjechałam pod dystrybutor, postałam chwilę, zrobiłam kółeczko. No i czekam na moje osiem litrów. Nie, litr, przepraszam, osiem złotych to jest.
No kurczę, to co mam zrobić teraz? Organizatora nikt nic nie organizuje, nic się nie dzieje.
Proszę?
Na czym polega sytuacja?
Proszę?
Na czym polega sytuacja w dwóch słowach?
Ja nie mam pojęcia. Z dzieckiem chcę pojechać gdzieś dalej, a nie mogę pojechać. No. Bo sobie strajk zrobili, no.
Dawaj.
Przyszedł protestować. Też przyszedł. Blokować. Przyszedł.
Bardzo lubi jeździć.
Bardzo lubi. Dzisiaj sobie nigdy nie po, dzisiaj sobie nie pojeździsz. Jajku, jak ja kocham takie małe zwierzątka. Duże też.
To jest, to jest taka zasada dobrej, dobrego P R-u, dobrej promocji, że jak się pokaże coś o zwierzętach albo coś dobrego, coś charytatywnego, to potem można zrobić takiego skur...
Użyj pieska, użyj.
Udaje kierowcę.
O, <laughs> Mikołaj udaje kierowcę.
Halo, jestem kierowcą.
Mm.
Ojejku. No będzie bekunia, no o to chodzi.
Weź to.
Będzie bekunia, o to chodzi.
Mikołaj idzie nagrywać.
Czekaj, czekaj, sobie tam pójdę z góry może. Mikołaj Janusz pyta kropka p l. Ceny są strasznie wysokie. Strasznie wczoraj zachlałem. Yy, spałem w rurze do piątej nad ranem.
I poszedłem, poszedłem spalić wolne miasteczko.
Obudziłem się. Obudziłem się w rurze.
Wziąłem tę gaśnicę z Orlenu. Tfu, gaz.
O, właśnie.
Teraz.
<laughs>
No zapłacili nam to przyszliśmy tak naprawdę na takiej grupie na Facebooku było ogłoszenie.
Zostaliśmy, no niewielkie kwoty, nie będę może o tym mówił. Nam nie chodzi o bezpieczeństwo energetyczne. To znaczy nam nie chodzi w ogóle o ceny, ceny nas nie interesują, nam chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, znaczy uderzenie w bezpieczeństwo energetyczne Polski.
Ja chciałem powiedzieć, że właśnie udzielałem setki dla Polsatu i nagadałem taki głupot.
Usłyszałam, że panowie mówią o Konfederacji. Państwo z Konfederacji? Z Konfederacji?
Nie, nie, my nie jesteśmy żadni.
Znaczy ja jestem znaczy, za, za Konfederacją, w sensie za, bardziej za koroną polską Grzegorza Brauna.
Jakby pan się odniósł do tego, że Grzegorz Braun pracuje dla ruskich?
No to wiele osób, ja to, to co, że ja, yy, no to o każdym można tak powiedzieć, tak? Bo ja akurat się uczyłem rosyjskiego, znam rosyjski, no to co, jestem proruski? Nie jestem proruski. Tylko po prostu trzeba to rozważyć.
No ale tak, ale asystenci podobno Grzegorza Brauna są.
No to dobrze, no to, to jeżeli ja w szkole uczyłem się języka rosyjskiego i taki był, to, to ja jestem prorosyjski.
No nie jest taki, ale Grzegorz Braun w swoich poglądach jest bardzo prorosyjski, jakby odnośnie też tej...
Bardziej, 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 bardziej może jest wyważony, bo yy, to, że, że yy, jest przy, przeciwko temu, co wyrabia teraz rząd odnośnie Ukrainy i Ukraińców będących w Polsce, wiadomo, ludziom trzeba pomóc, to jest każdy o tym powie, ale nie, nie w ten sposób, że jesteśmy obywatelami drugiej, a nawet trzeciej kategorii we własnym kraju.
To jakby pan stworzył taką definicję ruskiego trolla?
Ruski troll. No nie ma, ja, o, ruski troll to na przykład może być Bronisław Komorowski. Bronisław Komorowski, za, bo teraz się wielce, jest wielkim autorytetem odnośnie y, wojny i on się tam wypowiada, że y, tutaj źle robimy, że tutaj powinniśmy bardziej tą wspierać Ukrainę, tylko że zapomniał, jak wprowadził na Wojskową Akademię Techniczną agentów rosyjskich sam. I co robili z gazem?
Mhm.
Y, przecież to za ich rządów y, zwolnili y, Rosjan z opłaty za, prze, za transfer gazu i ropy na zachód, prawda? No to więc y, troszeczkę się zapomniał. No i to można powiedzieć, że on jest bardziej ruską onucą, jak to tak się mówi potocznie.
Bardziej od Grzegorza Brauna.
Podejrzewam, że bardziej.
No dobrze, ale dlaczego by Konfederacji takiej propolskiej partii nie podoba się w ogóle sam Orlen jako polska, polska firma?
Znaczy Konfederacja. Konfederacja, no to nie możemy brać Konfederacji wszystkich jako...
No tak, bo tam się teraz są jakieś rozłamy, prawda?
To, to tak, jest Korwin, jest, jest Bosak z tym, z tym drugim Miśkiem, także to, to, to
No ale dlaczego? Co oni mają przeciwko Orlenowi?
znaczy oni...
Lepiej, żeby tutaj szele były same albo jakieś inne?
Nie, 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 no to, to ja podejrzewam, znaczy jeśli o, o ich opinię, to ja nie, nie dbam, bo E, oczywiście oni się udają pronarodowców, prawda, pro-Polaków, a zamiast jechać taksówką polską, korporacją, to Uberem i Boltem sobie jeździł pan Bosak na przykład. No to także tu nie bierzmy ich, to nie są autorytet.
No bo pan Bosak, jak wiadomo, jest biedny.
Tak, o, bardzo. I dlatego, dlatego
Ale to jednak, e, to czyli w całej Konfederacji tylko Grzegorz Braun jest taki najbardziej propolski według pana?
tak uważam.
Okej, dobra.
Tak uważam.
Bardzo dziękuję.
Z nimi, nie rozmawiać z nimi. Pyta kropka pe el. To jest zupełnie bez sensu.